Cześć, z tej strony Bomis. Witam was w kolejnym odcinku z gierki The Spectrum Retreat. Dzisiaj będziemy się zmagać z kolejnymi etapami challenge'u, wyzwania, które nam tutaj będą towarzyszyć i nie, i nie tylko. Yy, więc zaczynamy, no co będę przedłużał. Tutaj widzę, jakieś mamy już problemy mogą być, ale nie do końca. Już widzę chyba nawet rozwiązanie. Żeby tutaj przejść, to muszę mieć... Yy, moment, to. Tam to musi być białe i następne musi być pomarańczowe. Czyli tak to przenosimy. Przenosimy dalej. Szkoda, że tu biegać się nie da. Teraz mamy białe, wszystko gitara. Bierzemy to, bierzemy to, to i jesteśmy tu. O. Tutaj kolor zostawiam, czy co? Aha, to z tego jeszcze mogę sobie wziąć biały. Oj, oj, oj. To nie będzie ciężkie chyba. Są dwa białe. Pierw jest ten. Ja muszę zostawić ten kolor tutaj. Inaczej tego nie przejdę. Stąd wziąć. Lecimy do przodu. To nie są takie trudne zadania. Etap trzeci będzie. No, synchronizuj się i lecimy. O! Moment. Zmiana. No, gdybym tego nie zauważył, to bym poleciał. Eee, później potrzebuję ten. Tak zrobimy. Ten. Kolejne. I moment. Tutaj muszę spaść, żeby wejść tam i tam później spaść. Dobra. I tam mam dalej przejście. Tu jest ten blok? Tak. A, nie było trudne. Się wydaje, że jest trudne, ale jak się załapie mechanikę, to jest łatwizna. Zobaczymy, jak dalej będą etapy, czy też będą tak skomplikowane, czy może jednak nie. No, tutaj to już chyba więcej chodzenia. Tego przejść nie mogę. Tego co mogę, sobie mogę przełożyć. Yy, tam sobie przełożę. A tu nie mogę wyjść, a tam jest wyjście już, dobra. Czy na razie to mam zablokowane.
Lecimy do tego. Teraz pytanie, bo tutaj mam biały. Więc się mogę tu dostać. A jakbym sobie to przeniósł tutaj i, i to mi coś pomoże? Nie. A był drugi tam. Dobra, dobra, już wiem. Już wiem, po co on tutaj był. Żeby go przenieść tutaj. Tego dać tutaj i wtedy mamy dostęp do dwóch. Czyli tak, to bierzemy, to oddajemy. Stąd bierzemy i jest wyjście. No i gitara. Teraz siema. cztery minuty, trzy etapy. Bardzo szybciutko idzie. Piąty. Oj, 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 tu już jest troszkę więcej dróg. Tu jest biały. Tu też jest biały. I gdzie to mnie doprowadzi? Jest tu jakieś wyjście czy coś? Tu jest jakieś przejście, tu coś jest. Gdzie to się schodzi? A to jest takie zapętlone. Dobra. To już wiem, trzeba iść tutaj.
You have one new message.
Hi, guess he's been a Mister Forgetful Pants and left his coat in your car. Well, at least he takes after you. I know you're rushed off your feet, but I'm back to back with meetings, so if you could drop his coat off at school, that would be amazing. Love you. Bye.
I kochająca żona. O! Teraz zauważyłem. Więc schował tutaj, bo to mi się pewnie przyda. Na cyk i teraz mam, no idealnie. Teraz pytanie. Bo tutaj przejdę, ale tutaj już nie przejdę. Czyli ja tutaj muszę zostawić ten kolor. I tam też potrzebuję ten czerwony, to teraz na lewo. Skoro zrobiłem na prawo, to na lewo powinno być coś innego. Tu jest zejście, a tutaj... O, kolejna wiadomość. Będzie? Nie? Ciekawe, co to się dzieje z tym urządzonkiem.
Są dwie kostki. O, tutaj są trzy, ale ja potrzebuję tutaj na przejście, tam potrzebuję białą. Yy, moment, nie, tu potrzebuję białą. Tam potrzebuję czerwoną i tam zaś białą. Czyli stąd kolor muszę wziąć. Tak, czy ja dobrze robię? I co mi z tego? Aha! Co muszę tutaj przełożyć? Czyli wracamy się. I tak, to se zostawię tutaj. A to sobie przełożę tam. Cyk. I przechodzimy. I teraz mam pomarańczowy i mogę przejść dalej. Wracamy do etapu. Czyli tak. Tu dajemy tu. To zabieram. Idziemy w tę stronę. Idealnie. Czy to były już wszystkie etapy? Chyba tak. O, czyli teraz musimy się kierować prawdopodobnie do windy. Bo jak to będzie zamknięte, tu mamy wyjście.
Welcome back, and based on what I can see here, well done.
O!
I knew you'd be all right in there. Right now, everything's powered down until the next cycle. The only way to reset it is to return to your quarters, your room, and sleep. This place, this place is built around you. I can't say any more until you see it for yourself, but we will get you out of here, whatever it takes. Get some rest. We'll speak tomorrow.
Musimy się udać do swojej kwatery, do swojego pokoju. Przespać noc i na następny dzień będziemy dalej rozwiązywać. To się kładziemy do łóżka. Go to bed. Pobudka. Halo, obudź się. Do odebrania jest telefon. O.
<sighs> We're still connected.
A, tak, dobra.
That's a good sign. From here on, if we're gonna make any progress, it's important not to break any patterns, to not draw attention. Hmm? Oh no, act natural.
O.
No, otwierać. Otwierać te drzwi.
Ah, good morning. I hope you had a restful sleep, and I do apologize for the disturbance. Hopefully you recall requesting this wake-up call. And while we iron out one or two technical difficulties, I hope you don't mind this somewhat personal touch. Breakfast is being served in our restaurant downstairs. I'll let the host know you're on your way. Uh, and please, enjoy your stay.
<sighs> Good. I think you got away with that one. Head down to the restaurant as before. We have to get this cycle started before we try to subvert it. <sighs> Sorry, that was uh, overly technical.
No to idziemy do restauracji.
Um, the hotel runs to a specific timetable based on fulfilling your basic physical needs. In the morning, you have to feed. At night, you have to rest. Until you do these things, the hotel sort of stops and waits until you complete these actions, even if they seem a bit, <laughs> well, arbitrary. It's just how this place was built.
No to idziemy do tej restauracji, zobaczymy co dalej. Jestem ciekaw, jestem ciekaw tamtych kostek, czy one coś mi później będą pomagać.
A very good morning.
Czy te numery coś oznaczają, czy to po prostu jakieś rozmowy, czy cokolwiek.
Good morning. Your reserved table is ready when you are. And please mind your step.
Dobra, jak zwykle ten sam stolik.
Seems that Mister Kroll left in something of a hurry.
Tak jak ostatnio. Sit down i jemy. I zaś pewnie czas minie, nie wiadomo ile. No, halo.
Hello there. This is Nurse Armstrong from Saint Luke's School. Again, I have to tell you that poor little Robin has had a terrible fever since arriving this morning. It'd be best if someone could collect him. He should be at home.
I hope everything is to your liking.
Jak on to zjadł tak szybko?
You should get going. I don't know how long you'll have access to floor two.
Znaczy się nic chyba nie stało.
<laughs> That's if you have access to floor two. I am... Oh, damn it. I have to go get to the elevator.
Okej, idziemy do windy. Strona windy. Tyle tu chodzić. Naprawdę, szkoda, że tu biegania nie włączyli. Ten gościu jak zwykle cały czas na recepcji. Tutaj nic nie ma.
Oh, that was close.
Teraz tak, elevator jest tutaj.
Let's just say you're not the only one keeping up appearances.
Nie, tutaj nie ma elevatora. Ale tu na razie nie mogę iść. Tu później pewnie będzie otwarte.
No to kierunek winda. I zgaduję, że kolejne zadania będą. Coś podobnego do tamtego. Chyba że będę musiał się jakoś do niej dostać specjalnie. O, winda.
Right, now for the moment of truth. See if you can access floor two.
Aha, to może tyle jest tych później poziomów, skoro tu jest tyle pięter. No halo.
Yes! Uh, uh, good, good. The credentials are surviving the daily reset, and so far it seems you are too. We've still got a shot at pulling this off. Getting you out of this bloody place. Uh, there should be another access point up here.
Tyfy. Coś jest z tą kanapą. Co to za kanapa?
Remember to look for anything that distinctly stands out. You're looking for another keypad.
Ja za jakiegoś keypada trzeba szukać. No w tą stronę ja się mam udać. Jezu, ile tutaj rzeczy. Co jest na tym piętrze? Co się z tym piętrem dzieje? Na obraz też? No może tak troszkę. O, jest keypad.
Ooh, I am getting some strange readings here. Hold your phone out in front of you. That's weird. Your phone scans these clue assets, letting me see them, and if I can see them, that means they're on the system, but this isn't like any of the hint keys that get left for Q A.
The weather is not all he will take note of.
Oh, worry about that later, I guess. Um, if what you've scanned is legit, then somewhere in this godforsaken place, someone makes a note of the weather. Find them. I'll monitor your progress.
The weather, pogoda jest. Take note of. Coś o pogodzie zapisać. Ale gdzie ta pogoda? Jak to znaleźć? Pewnie zaś ja jestem ślepy i nie znajdę numeru, numeru, którym się otwiera to. Co to tu się dzieje? Halo, moment. Co jest grane? Ja się już zapętliłem, ale...
A tu jest ten keypad. A jak w tą stronę pójdę?
Look, whoever it is you need to find, there's no one up here. So, head for the lobby now, I guess.
Czyli co, musimy się na sam dół dostać do lobby. Z powrotem. Jak tutaj nic nie znajdę. Tylko wyjdź sobie teraz stąd. Jak te pokoje płatają, <clears throat> te korytarze płatają figle. Dajcie mi windę. Ja chcę stąd zjechać. Były oznaczenia pokoi. O, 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 dobra, jestem na dobrym tropie chyba. Teraz tu. I tu. Po lewej gdzieś tutaj powinna być winda. Ja stamtąd szłem, to może stąd pójdę. No, coś mi się, coś się pogubiłem tutaj. A ja nie wierzę, ja tu kółko robię, cały czas kółko robię. Czy ja znajdę tą windę? Ja już tą drogą szłem. Gdzie jest ta winda? O, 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 mam. Co tu jest za przejście z tym? Dobra, lecimy do lobby. Co w tym lobby? Co w tym lobby znajdziemy? Może jakąś sensowną wskazówkę? O, teraz lecimy do lobby. Lobby, lobby. Lobby było gdzieś tutaj. Jesteśmy w lobby. Moment. Dobra, lecimy dalej. To jest zaś ten sam obraz, ale...
Hello there. You know, I do believe the weather might actually be on the mend. Speaking of dry spells, I trust you'll be attending the big show this evening.
Big Show, jakiś... Aha, ten występ.
Hold on, did he mention the weather?
No. A gdzie będzie ten występ? Od tego zacznijmy. Gdzie on będzie?
His office is by the ballroom. See what you can find.
A no tak, no wiadomo. Czemu od razu nie, nie wpadłem na to, że tutaj będzie jedno z wielkich y, pomieszczeń. Ballroom. Sala balowa. Duże pomieszczenie na... Idealne na przedstawienie.
Hello there.
O.
You're a bit early for the show, but the manager most certainly shares your enthusiasm. I hope we'll see you here later.
No i co? I teraz mam gdzieś tutaj sobie usiąść. Jest coś, co gdzie można usiąść, czy nie? Jakieś zaplecze chyba wejście. Czy tutaj coś jest? Hmm. O. To jest wyjście na scenę? Za scenę? No.
I'm getting some bizarre readings in your immediate area. That there must be something here. What the hell? This...
pięć, trzy, osiem, dwa.
This is completely against protocol, leaving this out in the open.
dwa, jeden, trzy, siedem, osiem, cztery, pięć, trzy. Ja cię kręcę, ale pięć, trzy, osiem, dwa jest zaznaczone, więc tym się będziemy sugerować. Najwyżej będzie coś źle. pięć, trzy, osiem, dwa. Y, nie to.
Just there, fifty-three eighty-two, that's what I, we need.
To.
Get going quickly before someone sees you. Go, elevator now.
pięć, trzy, osiem, dwa. pięć, trzy, osiem, dwa. Sobie przeczytajcie, bo ja nie będę tego specjalnie czytał. Jakieś informacje odnośnie hotelu i, i różnych ludzi prawdopodobnie. pięć, trzy, osiem, dwa. No teraz pewnie mnie zatrzymią.
I didn't realize your room was on this floor.
No już, już kontrolują. Teraz będzie tak, że mnie w pokoju zamkną i tyle będzie z tego. pięć, trzy, osiem, dwa. A co to tutaj jest? A, to jest ta kuchnia. Taka sama. pięć, trzy, osiem, dwa.
Oh, sorry.
Szybko.
Um, I'm under a lot of pressure. But this isn't about me. This is about justice. About getting you out of here and... Oh, shit. Sorry, I... Yes, I'm not, I'm not sure the root cause. I'm, I've put a ticket in with I T. No, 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 I can manage. Thanks.
A to, to nie tylko ja jestem tutaj uwięziony? Ta babka też? I razem kombinujemy wyjście stąd? Czy jak, jak, jak to mam rozumieć? Tak na to, tak na to wygląda. No, dzwonić po elevator. Roof. Jeśli, jeśli dobrze to rozumiem, że to jest da, e, dach. Ale co z dachu musi będzie ucieczka? Wszystko możliwe. W kolei każde piętro. Każde piętro coraz dziwniejsze. Roof. Tutaj nie. Tu pójdziemy. Już nie pamiętam jak, jak to chodziłem. Nie, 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 tędy, tędy. pięć, trzy, osiem, dwa. Tu nie, tu było chyba gdzieś. Tak. O, rozkminiłem. pięć, trzy, osiem, dwa.
I hope you realise soon what's at stake here for both of us.
Jest, działa.
fifty-three eighty-two. Good luck.
No to lecimy na kolejne zadania. O, tu już jest tego więcej. Ja myślę, że tym razem to zaczniemy już w następnym odcinku. Na ten moment chyba skończę, żeby zrobić wszystkie te etapy, ewentualnie pociągnąć dalej fabułę. Więc y, dzięki wielkie za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, su-, suba i komentarz. A ja się z wami żegnam. Cześć.